Rycerskie i Szpitalne Bractwo Świętego Łazarza z Jerozolimy, Stowarzyszenie Katolickie, sięgające swoimi korzeniami dziesiątego jedenastego wieku, na różne sposoby promuje ideę bezinteresownej pomocy chorym. Tworzymy w Przemyślu Centrum Hospicyjno-Opiekuńcze Betania dla chorych, terminalnie chorych, także dla dzieci chorych. Na różne sposoby próbujemy pozyskiwać środki na ten cel. W najbliższych dniach, w niedzielę dziewiątego sierpnia, będziemy przeżywać kolejne wydarzenie, na które dziś chcemy Państwa serdecznie zaprosić.
Zapraszamy Państwa na nasze święto. Na niedzielę, na godzinę osiemnastą na Przemyski Zamek Kazimierzowski. Będzie to dla nas wielki zaszczyt Państwa gościć na naszej pierwszej lazaryckiej gali charytatywnej. Gala będzie poświęcona ludziom, którzy nam pomagają. Chcemy w tej formie im podziękować. Podziękować w sposób szczególny, wręczając statuetki, listy gratulacyjne, nisko się im ukłonić. Podczas gali będzie również przeprowadzona zbiórka w formie aukcji, gdzie wiele darowanych nam przedmiotów, cennych przedmiotów, będziecie Państwo mogli nabyć, dokładając się swoją cegiełką do naszego dzieła. Całość uświetni koncert przemyskiego artysty Krzysztofa Iwaneczko, który zaśpiewa nam kilka wspaniałych, nowych także utworów w swoim wykonaniu. Będzie to piękny wieczór. Zapraszamy Państwa wszystkich serdecznie. Będziecie Państwo naszymi gośćmi.
Pozwól marzyć, pozwól wierzyć, zacznij ufać, pozwól istnieć.
Otwórzcie Państwo swoje serca na hospicjum.
Otwórzcie Państwo swoje serca na hospicjum.
I believe in God our Father. I believe in Christ the Son. I believe in the Holy Spirit. Our God is three one. I believe in the resurrection, that we will rise again. For I believe in the name of Jesus.